Od dziś dla ruchu zamknięta została kolejna ulica naszego miasta.
Od dnia dzisiejszego, to jest od pierwszego października, zamknięta dla ruchu kołowego będzie ulica Szpitalna przy skrzyżowaniu z ulicą Wyszyńskiego. Jest to związane z przebudową linii wodociągowej oraz ciepłowniczej w tym rejonie miasta. Planujemy, że utrudnienia związane z zamknięciem tej ulicy potrwają około dwóch tygodni.
Ponadto dzisiaj przy ulicy Kruszyńskiej planowane jest układanie mas asfaltowych na wyłączonym odcinku w kierunku ronda Falbanka. W związku z powyższymi pracami zmianie uległa trasa autobusu.
Zmianie uległy linie, ruch linii autobusowych, to jest linii numer czternaście. Jest to, tak jak wspomniałem, związane z remontem drogi krajowej numer sześćdziesiąt dwa. Obecnie przejazd tej linii odbywał się będzie ulicą Zbiegniewską, Kaliską do ronda Falbanka oraz następnie ulicą Kruszyńską.
Do zmian doszło również w rozkładzie linii autobusowej numer dwa. Od dziś przesunięte są godziny kursów z ulicy Wiejskiej, Duninowskiej i Ostrowskiej. Nowy rozkład jazdy dostępny jest na stronie internetowej w w w kropka m p k kropka com kropka p l. Iwona Bluszcz, Telewizja Kujawy.